Rok dwa tysiące dziewiętnasty, czyli czasy świetności Pattayi. I to były zupełnie, zupełnie inne czasy. Na to pytanie postaram się odpowiedzieć na filmie, a więc wracamy do teraźniejszości.
Dzień dobry wszystkim z Pattayi, czyli miasta, które bardzo ciężko jest zdefiniować, ponieważ no, nie chcę jakoś używać słów takich dosadnych, więc tak naprawdę zanim je użyję, oprowadzę was po mieście, pokażę jak wygląda i wy robicie sobie opinię, też pewnie wielu z was już ma opinię, natomiast no, opinia jest moja mało pozytywna, że tak powiem. No. Kiedyś była bardziej pozytywna, może troszeczkę, natomiast teraz no jest jak jest. Jest poranek, idę na plażę, ponieważ tak to generalnie chciałem zacząć dzień od plaży, ponieważ no cóż, jestem w Pattayi, w nadmorskiej miejscowości, więc no co można robić rano? To chyba najlepsze wyjście, pójść na plażę, która nie jest najpiękniejsza na świecie, zresztą zobaczycie zaraz. No więc uroczyście witam z Pattaya Beach. Nie jest najładniejsza plaża na świecie, tak jak mówiłem wcześniej. Natomiast jest po prostu, tak? Jakaś tu plaża jest, to jest nadmorska miejscowość, Pattaya, słynna zresztą chyba na całym świecie, z wiadomo jakich powodów. Natomiast plaża jak plaża, no bez rewelacji. Ja uważam, że do, na plażę tutaj do Pattayi nie ma co przyjeżdżać, trzeba jechać na Jomtien, które jest na południu od Pattayi, lub na wyspy na przykład Koh Larn, które jest bardzo blisko od Pattayi, lub Samet, które jest jeszcze na południe, które jest bardzo ładną wyspą. No i tam generalnie warto jechać. Natomiast Pattaya, no to jeśli chodzi o plażę, to nie bardzo. Widzicie, mamy morze tutaj, natomiast tam jest mnóstwo statków, które sobie stoją. I tak naprawdę to nie wygląda fajnie, ponieważ no, jak chcesz na plażę iść, no to nie chcesz widzieć tyle kutrów, nie chcesz widzieć tyle statków. Natomiast ta plaża wygląda teraz korzystniej, nie ma tyle śmieci, wygląda to ładniej, piasek jest bardziej piaszczysty, że tak powiem, bo kiedyś naprawdę wyglądało to fatalnie, moim zdaniem przynajmniej. A teraz wygląda to lepiej, ponieważ wiadomo, jest taka sytuacja, jaka jest na świecie, więc po prostu mieli czas, żeby to jakoś uporządkować. No i dobrze to zrobili, ponieważ no, teraz jest najlepszy czas na takie właśnie tego typu rzeczy. Także kiedyś tej plaży dawałem dwa na dziesięć, a teraz daję cztery, może pięć, naciągane. Także no nie ma tragedii, ale no nie polecam. Myślę, że Hua Hin jest znacznie, znacznie lepszy niż właśnie Pattaya, jeśli chodzi o plażę. A dlaczego jestem w Pattayi? No to tak naprawdę, no jak wiecie, spędziłem ponad dziesięć dni w domowej izolacji, wiadomo dlaczego. Poprzedni film nagrałem, którym wytłumaczyłem, o co chodzi, byłem chory, więc musiałem siedzieć w domu przez dziesięć dni ponad, no bo tak mi kazano i dostosowałem się do tego, ponieważ no, no czułem się źle, byłem chory. Przez pierwsze trzy cztery dni było kiepsko, wiadomo, temperatura, symptomy.
Natomiast potem było coraz lepiej i w końcu udało mi się wyjść, natomiast święta, Nowy Rok musiałem spędzić właśnie, no, w zaciszu domowego ogniska. I właśnie na tego Pattaya, ponieważ jest blisko Bangkoku, mogłem wyjechać nad morze. Nie jest to moje ulubione miejsce, natomiast no, mimo wszystko, mimo swoich wad, to lubię tu przyjeżdżać, nie wiem czemu. To jest taki paradoks, że uważam, że to jest taka dziura. Natomiast no, lubię tu przyjeżdżać, nie wiem czemu, tak po prostu jest. A mam dosłownie dwa trzy dni na, wiadomo, poddychanie powietrzem trochę morskim, świeżym. Bo wiadomo, jak to jest po tylu dniach spędzenia w izolacji, musisz gdzieś wyjść, musisz gdzieś pojechać i spędzić czas poza domem, poza Bangkokiem, ponieważ chcesz zmienić scenerię, chcesz przewietrzyć się. No i cóż, wybór padł na Pattaję. No i trudno, tak jest. Nie pokażę wam, jak wygląda Pattaya obecnie, ponieważ jest to ciekawy przypadek upadku miasta, które było upadło już wcześniej, natomiast teraz jeszcze bardziej podupadło i nie ma nadziei tego miasta, moim zdaniem. Także no, idziemy, pokażę wam, jak to wszystko wygląda obecnie i jaka jest przyszłość tego miasta. A przyszłości i perspektyw, no wielkich nie widzę. I tak wygląda Pattaya, to jest stary department store, e, podupadł i tak naprawdę nie ma już przyszłości tego budynku, także będzie stał i straszył przez długi czas prawdopodobnie. Bo pewnie jest drogo, żeby to wynająć lub kupić, lub zburzyć, więc no, taka jest przyszłość tego budynku, czyli żadna. A tu jest hotel Hilton, czyli tak Pattaya wygląda obecnie, że budynki wysokiej klasy, jak hotel Hilton, są przeplatane budynkami takie jak tutaj, które straszą. I typowa ulica w Pattayi, po dwóch stronach mamy bary. Tak wygląda mniej więcej Pattaya cała. Bary, hotele i... no i nic. No i witam na Walking Street, czyli miejsca, gdzie toczy się normalnie życie nocne, natomiast teraz życie nocne jest bardzo, ale to bardzo okrojone. Wiadomo dlaczego. Wiele barów, wiele restauracji tu podupadło, nic tu praktycznie nie ma, otwarte jest parę lokali, bo byłem wczoraj tylko e, wieczorem, żeby zobaczyć. I generalnie czasy świetności minęły już dawno. Teraz przejdziemy się kawałek po tej ulicy, zobaczcie, co tu się dzieje. Normalnie jest Exodus, tu mamy rent, tu mamy rent. E, tutaj wszystko podupadło. Jak do, dookoła się rozejrzę. No i tak to wygląda. Także to miejsce było pełne wszystkiego wcześniej, natomiast teraz jest pełne niczego. Wygląda jak syfiaście, wygląda jak dziura i wygląda tak jak e, chyba wyglądało zawsze, natomiast zawsze było przefiltrowane, wiadomo czym. Natomiast teraz filtry zeszły, można zdjąć filtry i zobaczyć to miejsce takim, jakim jest naprawdę, no bo No bez rewelacji, że tak powiem. Ale każdy, kto tu był, e, może to ocenić, ponieważ kiedyś było fajnie, kiedyś coś się działo, więc tak naprawdę nie zwracało uwagi się na to, że to wygląda fatalnie, moim zdaniem. Natomiast kiedyś to fajnie działało, prosperowało. Ja to byłem parę razy, jakoś nie lubiłem tego miejsca, ponieważ wiadomo jak to jest, no ja nie gustuję w takich miejscach, no niektórzy tak. Natomiast no, co tu dużo mówić, no. Jest tu taniej, powiedzmy, niż w Bangkoku, jeśli chodzi o imprezy, dlatego ludzie tu przyjeżdżali. A tak teraz wygląda. Wrażenie takie... Ale co jest fajne, to te kable, które sprawiają wrażenie artystyczne, takie, powiedzmy, takie klimatyczne jednak, jeśli chodzi o Tajlandię, no to kable to jednak jest taki krajobraz stały tajskiego, um, tajskiej metropolii. I tak ta ulica, potocznie zwana Walking Street, czyli taka chodząca ulica, chodzona ulica, deptak główny, powiedzmy imprezowy, ciągnie się przez piętnaście minut. Sorry cap, morning, morning, sorry, morning. E, no, tak jest. I po prostu ciągnie się przez piętnaście minut i, i teraz to wygląda fatalnie. Kiedyś to miało jakieś życie, a teraz <laughs> straciło zupełnie klimat, swój czar. No i cóż, co mogę powiedzieć, no tego się już raczej nie da odbudować, a przynajmniej zajmie to naprawdę dobrych parę lat.
I zobaczcie, budynek w ogóle już nieczynny, zwisają kable pięknie, a po drugiej stronie co mamy? Wyburzone zupełnie wszystko, <laughs> bo nie działało, więc trzeba było zburzyć.
Także Pattaya w najgorszym wydaniu. Za mną widzicie gruz, wyburzyli budynek. No i cóż, tak to już jest. Wszystko w końcu musi runąć i wszystko musi się zawalić. Nawet Pattaya.
A jeśli ktoś szuka pomysłu na biznes Tajlandii, no to ma prosty plan. Kontrakt dziesięć lat, bar, trzy piętra z licencją od razu, więc tutaj można się odezwać i wynająć i cisnąć biznes w Tajlandii, jeśli ktoś lubi ryzyko. Mamy tutaj rosyjską restaurację o nazwie wdzięcznej Rasputin.
No bo Rosjan jest tu sporo, mają tu swoje bary, restauracje, swoją enklawę. No i tak to jest już.
A to molo prowadzi do statku, który płynie na wyspę Koh Larn, oddaloną od trzydziestu minut od Pattayi. Jest to chyba najładniejsza wyspa, jeśli chodzi o bliskość od Bangkoku. Także warto pojechać, trzydzieści minut, kosztuje chyba czterdzieści batów. Prom na nią, więc to nie jest żaden wydatek.
Ja już tam byłem, nie mam po co tam jechać, nagrałem odcinek stamtąd, więc tak naprawdę jeśli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, możecie cofnąć się w moje filmy i tam zobaczyć, jak wyspa Koh Larn wygląda.
I oczywiście nieśmiertelny napis Pattaya, zrobiony na wzór Hollywoodu. Pattaya City, Hollywood City, Los Angeles City. No prawie to samo, ale prawie o wielką różnicę. I obok napisu Pattaya City jest taki budynek wielki, który zaczęto budować dawno temu.
Natomiast nie skończono i tak po prostu stoi i straszy. Ładny budynek, w fajnym miejscu, natomiast no zabrakło funduszy, przestano budować. I niestety nic z tym się nie robi, ponieważ no nie ma funduszy, jest właściciel, natomiast no nie ma co z tym zrobić, jest to drogo. Zburzenie takiego budynku, budowanie czegoś nowego, więc no stoi i straszy i będzie tak stało przez najbliższe pięćdziesiąt lat może. Taka moja, e, takie moje proroctwo, pięćdziesiąt lat będzie zostało, albo i dłużej. Możecie do tego filmu wrócić za pięćdziesiąt lat i zobaczyć, czy sprawdziło się, czy nie.
I w Tajlandii zobaczymy właśnie takie rzeczy, czyli łeb świni i kurczak. Także no, takie rzeczy na zewnątrz tutaj sobie na ulicy, na chodniku stoją. Teraz na sobie była kao, idziemy coś zjeść. Jeszcze... O, trzeba jeszcze zapisać swoje imię. I tak to wygląda w takim miejscu. I tu mamy chyba testy antygenowe, jak standardowo wakacje, więc musi być jedzenie typowo angielskie, bo jednak tak zawsze robię, taki, taka tradycja dla mnie. Generalnie w tym miejscu sporo się dzieje, jeśli chodzi o życie nocne. Widzimy sugar, jakieś bary yy, nocne, jakieś tań, tańczą też tak no, na jakichś takich rurkach. Wiecie jak to jest, no. Takie są miejsca w Tajlandii. No. <clears throat> Widzicie, trochę zmieniło. Oddają cześć duchom chyba tutaj. Po prostu zobaczycie. Good luck, for good luck. It's for good luck, right? Red Fanta. Żeby restauracja dobrze prosperowała. Robią coś takiego. Zobaczcie, jak wyburzyli ten budynek. Nic tu nie ma, w środku miasta. No i cóż, czuję się jak na Kubie, bo na Kubie generalnie tak wygląda wszystko, a tutaj no... Tajlandia też byle jakość jest. Także no, to można zaobserwować właśnie w Tajlandii. Ale w Pattayi też są też normalne miejsca, takie jak to. Tylko że no... Tylko że jest troszkę inaczej, inny vibe jest niż w Bangkoku powiedzmy. Tutaj jest wolniej, spokojniej i mniej się dzieje, bo generalnie akcja w Pattayi toczy się na ulicach i w barach i w tego typu miejscach. Wcześniej pokazałem taką gorszą część Pattayi, teraz pokażę taką lepszą, czyli rooftop bar, jeden z lepszych tutaj, nowy, otworzyli niedawno i jest naprawdę niesamowicie, także zobaczcie, jak to wygląda. Tu mamy basen. Także no ta lepsza strona Pattayi, ładnie tu jest, to jest fajny rooftop bar, tak jak mówiłem wcześniej, nowy. Powstał też w tym roku, dlatego widziałem właśnie zdjęcia z tego miejsca i tu przyszedłem do tego. I w takie miejsca warto przychodzić, ponieważ tutaj przychodzą Tajowie głównie. Raczej tu nie uświadczymy ludzi z zagranicy, ponieważ to ludzie z zagranicy, którzy do Pattayi siedzą, przyjeżdżają tutaj, raczej są na dole i w takie miejsca tu nie przychodzą, a mówiąc szczerze,
To jest ta lepsza strona Pattayi. Cieszę się, w takim miejscu jestem. Także polecam Pattayi zobaczyć właśnie takie miejsca, a nie tylko te bary, te restauracje, które są na dole.
Pattaya nocą tak właśnie wygląda. Bary, bary, jeszcze więcej barów.
Uwierzcie mi, że to, co widzimy teraz, czyli te parę lokali, które są otwarte, to jest nic w porównaniu do tego, co było kiedyś w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ponieważ no wiadomo, jak to wygląda. Więc moim zdaniem no można powiedzieć, że w ciągu dnia się nic nie dzieje i w ciągu nocy też niewiele. Także no nic tu po mnie, a jutro wyjeżdżam do Bangkoku, bo Pattayi mi już wystarczy. Ech, upadłe miasto, którego nie lubię, ale mimo wszystko fajnie tu przyjeżdżać na jeden, dwa dni, żeby stąd wyjechać zaraz. Powrót do Bangkoku i wiadomo, test na co. No cóż, tak to wygląda, że jak się wraca do pracy, to trzeba zrobić taki teścik.